Widzimy, że jest ta...
Ja pier... Nie! Nie, won ode mnie, fuck you! Uciekać, get off! Get off!
Get off, get off, motherfucker! Fuck yeah, bitches!
Co? Co ku...
Siemanko, witajcie, z tej strony Rafi3joo, to jest pierwszy odcinek naszego Zagrajmy w Minecraft na modach, nowa seria, jak zresztą możecie zauważyć. Ale burza u mnie panuje, kurde, na tym w Gdańsku jest burza straszna. A więc tak, my się tym nie przejmujemy i gramy. A więc tak, omówimy tą paczkę. Ta paczka jest nazywa się ona FloPack na Minecrafta 1.5.1. Dam link do pobrania w opisie. <laughs> Ja wolę. Dam link właśnie do pobrania w opisie. Na 1.5.2 na razie nie ma, ale myślę, że ci autorzy powinni zrobić na 1.5.2. A więc zapraszam do oglądania. Myślę, że seria będzie się podobać. Co to ma być? Ale mi trochę zlagowało. Okej. Ogólnie... Ogólnie paczka modów, jak zresztą możecie się... O. Dobra, są dobre dźwięki, nie podgłaśniajmy więcej, ponieważ będzie za głośno. No i tak, mapka, jak zresztą widzicie, zawiera ReiMinimapę. Nie, paczka modów znaczy, a nie mapka, jeśli źle powiedziałem, bo wydaje mi się, że <laughs> powiedziałem mapka. Paczka modów zawiera ReiMinimapę, między innymi zawiera także Treecapitator, on jest bardzo przydatny. Bardzo lubię ten mod, ponieważ ułatwia tutaj życie w Minecrafcie. Zresztą sami zobaczcie, jeśli ktoś nie wie, co to jest Treecapitator. Obecnie to daje to, że... O kurwa, jaki piorun. Daje to takie coś, że ścinamy na samym dole i wyskakuje nam tutaj wszystko. I zabiera nam tyle siekierki, ile byśmy stracili na zebranie ich po kolei. Zrobimy sobie owce, będziemy mieli najwyżej na Już będziemy mieli na łóżko. Trochę sobie przyciszę. Okej, tak chyba może być. Tutaj mamy 3 wełny, jeszcze sobie zbierzmy tak z 2 drzewka. No i co? Myślę, że seria wam się będzie podobać, ponieważ sam gram tak poza serią właśnie na tych modach i te mody są naprawdę super, bardzo mi się podobają. Jezu, co ja zrobiłem? No i widzicie, na przykład takie wieże, będziemy na pewno wieże takie zdobywać. Jak zresztą sami możecie tutaj doświadczyć, taka wieża na przykład lodowa, na samej górze jest boss bardzo często. O, akurat bardzo fajnie mi się natrafiła wioska NPC, chyba tak mi się wydaje. Tak, wioska NPC, tutaj sobie możemy zamieszkać w pierwszym odcinku. A więc tak, zbierzmy sobie na pewno tą trzcinę. Na moim drugim save'ie, tak jak mówię, poza mapką, mam już diaksy, ogólnie wszystko już zrobione. I postanowiłem! Ale fart! Ja... Infinity Sword? A właśnie, Lord of the Rings jest grany, także zapomniałem wam powiedzieć. Zobaczmy, ile ten mieczyk zabiera. Dużo, 7. Tyle co diaksowy i jeszcze Draconic Sword, tam pełno jest tych mieczy, naprawdę bardzo dużo. Więc na pewno super się będzie grało. Także są takie odgłosy fajne. Bardzo też mi się podobają. Któryś domek musimy wybrać, w którym sobie musimy zamieszkać. Myślę, że to będzie któryś z tych większych. Nie ma zamiaru w małym mieszkać. Myślę, że to będzie ten domek. I to co? Okej, musiałem odebrać telefon, dlatego musiałem zatrzymać nagrywanie. Tego nie będzie oczywiście. Oczywiście nie będziecie widzieli, jak gadałem, ponieważ to wytnę. A więc tak, zamieszkamy na 100%. Co to jest? Nie wiem, ale to będziemy musieli za chwilę obczaić. To jest nieskończone źródełko chyba. Tutaj już byliśmy, tak? Tak, tutaj byliśmy. Okej. To sobie może zamieszkajmy właśnie w tamtym domku. Kurwa. Sorry, że klnę, ale naprawdę ta burza, tak oczywiście w realu, denerwuje jak nie wiem co.
Ale jakoś da się żyć. Damy radę. Okej. Zróbmy sobie może na samym początku łóżko. Ustawmy sobie, nie wiem, na przykład. No tu tak poprzek. Okej. Mamy tutaj, widzicie te. No. Bottle OP. Właśnie nie ogarniam, do czego to służy. No okej, co dalej? Właśnie, może pójdźmy pozbierać trochę cobblestone'a. Jakaś studnia, właśnie, obczajmy studnię, bo w niektórych studniach są diaksy, złoto lub żelazo na samych dnach. A jak się tam zejdzie, to zawsze lawa na ciebie się leje. Nie, zarąbiście. Lepiej uciekać. Get off. Get off, bo to zaraz się... Dobra, trzeba do góry wbić. A, udało się. Okej, to... W tym odcinku za bardzo nic ciekawego nie będzie, ale naprawdę w kolejnych odcinkach to dopiero się będzie działo. Jeszcze zobaczycie, ustawmy sobie właśnie tutaj domek. Tu villagerze walon. Brak komentarzy. Zostawmy go lepiej. Jak będziemy mieli ten emerald, to naprawdę. Zobaczycie, jaki to jest wyrąbisty miecz. Dobra, więc tak. Zróbmy sobie może jeszcze tutaj skrzynkę. Kurde, mogłem już od razu dwie zrobić, ale to nieważne. Jeszcze patyki sobie zrobimy, tak. Gdzie możemy to jednego? O tutaj. Hie, hie. Właśnie to jest nam niepotrzebne. Po co to nam do szczęścia? To jest niepotrzebne. Niby ozdabia, ale to jest zbędne, jak dla mnie. Więc odłóżmy sobie te rzeczy tutaj. Weźmy sobie właśnie ile ten ma, to wykorzystałem 850, what the fuck. Dobra, to więc sobie ten lepiej zostawmy na później. O morda, ale kurde grzmi. Okej. A właśnie chciałem to coś zrobić. Kurde. Okej. Tu, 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 tak. Dobra.
Jezus Maria! Tam jak widzicie blisko wieża. O właśnie, to tutaj jest. Nie ogarnąłem. Nic ciekawego tutaj nie ma. A więc chodźmy. Tam jest piramida, what the fuck? Idziemy tam na chwilę. Na samym szczycie piramidy, jeśli to jest ta piramida. Czekajcie. Tej piramidy tak serio, tak szczerze wam się przyznam, że nie znam. Niektóre piramidy tutaj są takie, nie wiem, jak się nazywa ten piasek, to jest taki skamieniały, taki z pomarańczowymi kropkami na nim, zapomniałem, jak on się nazywa dokładnie. A sprawdzić nie mogę, no naprawdę, chciałbym wam powiedzieć, ale nie mogę. I właśnie z takich piramid, jak gdy się na nie wchodzi, respi się Enderlord, to jest naprawdę taki przywał. Nie damy sobie rady z nim. A więc są jeszcze także... O, akurat węgiel. Są jeszcze nawet takie piramidy. Takie normalne, nie takiego sandstone'a, tylko po prostu nie z takiego materiału, tylko z sandstone'a jest zrobiony. Na samej górze znajduje się najczęściej 10 bloków żelaza i to jest najbardziej zarąbista chyba rzecz, która mogła tutaj być. Okej, to my kopiemy tutaj węgiel, jeszcze sobie to weźmy, albo nie, już nie. Po co? Teraz będzie chyba noc, więc musimy się pośpieszyć. Tam jest jakieś wejście do środka. Jak myślicie, co tam może być? Nie no, ja się boję. Się boję, w którą stronę iść. O fuck! What the hell? To jest labirynt. Kurz.
Jezus Maria! Szkielet, kurde, giń, szmato, giń! Jezu! Giń! Giń!
Spokojnie, gdzieś muszę znaleźć to wejście. Co? What the fuck? Gdzie mam iść wtedy? To jest jakiś zwalony labirynt, którego się chyba nie da przejść. Co tu?
Czy to mnie próbuje jakoś wyrolować, bo ja tego w ogóle nie rozumiem. Sprawdziłem chyba już każde przejście. Nie no. Kurde. Nic nie zrobimy, musimy wracać. Też ciekawe, jak wrócimy. Dobra, wróciliśmy jakimś cudem. Wejdźmy sobie może do góry i może u góry sobie zniszczymy. Może to by było łatwiej wejść. Nie. Weźmy sobie tutaj tego netherracku trochę. Okej, dobra. Odcinki ogólnie będą jakieś 20-minutowe, żeby was nie nudzić. Bo niektórzy oglądają, niektórzy nie i nie chcę po prostu tak robić, jeśli niektórzy tak nie oglądają. A więc tak. Widzimy, że jest ta...
Ja pier... Nie! Nie, won ode mnie, fuck you! Uciekać, get off! Get off!
Get off, get off, motherfucker! Fuck yeah, bitches!
Co? Co Motherfucker!
Co to ma być? Co to kurde ma znaczyć? Co to jest? Co? Monstersy są niedaleko, dlatego nie możemy nic zrobić! Fuck, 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 fuck. A teraz są monstersy gdzieś blisko? Błagam, nie błagam, nie błagam. Jest! Uuu! Okej. Dobra. Jakoś się udało. Fuck yeah, blue slap. Nie.
Co kurde?
Nie damy mu rady, damy radę, damy radę. Nie damy rady. Dobra, damy radę, damy. Mówiłem, że damy radę!
Ła! Fuck. Dobrze, że te małe już nie atakują. Moje rzeczy! Moje! Gdzie mój O, jest żelazny! Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Get off! Muszę wejść jeszcze raz. Nie pojawiłeś mi się, mały skurwielu. Ty mały penisie. Ja walę. Widzicie, jak tu jest ciężko przeżyć. To jest masakra. Jezus Maria, no! Won! Nie no, masakra. Tam była jakaś skrzynka, musimy... Damy radę creeperowi. Czy on od razu musi tak wywalać? Fuck. Fuck yeah. Get off. Właśnie tam była jakaś skrzynka i musimy jej sprawdzić. Nie, my przecież tam byliśmy, no fuck, ja się ciągle mylę. Ciekawe, co tam jest. Mamy nasz kilof? Mamy. Co za NPC głupi. Idioto, zejdź z tego! Co za debil.
Co?
Co? Unbreak! Ja pewnie. Nie no, to jest naprawdę... Te noce bardzo ciężko jest przeżyć. To jest naprawdę... Kurde. Nie no, coś niesamowitego, ta paczka modów zarąbista. Dam wam link w opisie do niej. I czekajcie, aż wstawię ten odcinek i kolejne odcinki, jeśli chcecie, łapkujcie. Naprawdę seria będzie super, tak myślę. Musimy znaleźć żelazo. Ale to z tej wioski ruszymy w kolejnym odcinku, tylko może jeszcze w tym odcinku spróbujmy wbić, damy radę z 9? Może z 10 damy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Jaki fail!
I tak tu nic nie ma. What the hell? Nic nie było. A ja się poświęcałem z tym sandstone'em głupim! Co to jest? Co to kurde jest?
No dobra. Kochani, my już będziemy, ja już się będę żegnał z wami. I tymczasem spróbuję jeszcze zebrać poza odcinkiem żelazo jakieś, nie wiem. Spróbuję coś tutaj wykombinować, naprawdę.
Jezus Mario!
Get out. Widzicie, co tam się w ogóle dzieje na tym samym dole, nie? To jest niesamowite. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, no i na razie wszystkim. Cześć!